Widzowie, dziękuję wam za wsparcie. Byłem w klinice prywatnie, jak wiecie, miałem problemy. Co się wydawało śmiesznym słowem stulejka, nadal mi to śmieszy. Ale powiem wam, że to jest normalna męska sprawa. Czytając komentarze od widzów z TikToka, z YouTube'a, stwierdzam, że to jest męska, naturalna sprawa i panowie, nie wstydźcie się tego, jak macie problem, bo wam powiem, że to jest naprawdę zajebista sprawa. I zacznę teraz tak, jak to wyglądało. Pojechałem do kliniki. Eee, przebrałem się w taką sukienkę, w sensie, wiecie, no do operacji. Eee, no i zacząłem, e, poszedłem do tej sali operacyjnej, kładę się, lampa taka duża, wiecie co było na tej lampie napisanej? Jaka to była firma? Fame D, Fame D, F A M E D. I tak leżę, mówię, ja pierdolę, przeznaczenie, mówię, Fame D. Lampa wpiszę w Google, jest taka za czterdzieści tysięcy. Operacyjna, z takimi żarówkami. No i mówią, jest kobieta mi operowała i facet. No to mówię, chociaż kobieta zawsze coś, nie? <laughs> No. Zakryli mi twarz. Włączyli mi ten, ten rulon mi dali taki do ręki. <clears throat> Fame D było, naprawdę. No i kurczę, przychodzi doktor. Dostanie pan zaraz zastrzyk na dole. Pięć zastrzyków dostałem. Tu. No. I dostałem to... No nie będę pokazywał. <laughs> Kurde. Potrzeby zadali magical porno, pokazuję wszystko tu, tu, tu. No dobra, dostałem pięć zastrzyków. Eee, co dalej? Dostałem pięć zastrzyków. No i zaczęli działać. Oczywiście poleciało mi bardzo dużo krwi. I pytanie do mnie, czy pan jakieś tam y, te tabletki na, jak było, paralginon, czy coś takiego, czy tam pan jakieś tabletki spożywał? No mówię, no Gripex Max spożywałem, no. No tam coś tam źle, no, te, te zastrzyki przeciwbólowe bardzo bolały, te znieczulenia. E, oczywiście jedna ręka była tak, nie prosto, a druga cały czas prawa pięść zaciśnięta. No bo ja wam powiem, mam strach po tej nodze operacji, jak mi robili, no to ja nerwowo zaciskałem cały czas pięść. Dali tych pięć zastrzyków. E, no i co? No i tak ogólnie tam zaczął to robić wszystko. Miałem dosyć poważny problem, spytałem, jaka tu skala, to powiedział, że dosyć duża. Zaczął to robić. Nagle poczułem taki przewiew, tak fajnie, taki wiatr, takie zimne. No uczucie takie jakby coś, wiecie. Wyszło coś, kurde, z mroku. No i co mi się spodobało? No trochę się bałem, że tak krew dużo leci i tak dalej. Oczywiście widziałem w odbiciu lampy Fame D, krew i mówię, zaraz zerknę, zobaczę jak tam mój pindol stoi. Ale kurde, na szczęście nie spojrzałem, bo mówię, no, no nie dam rady. No i słuchajcie, tam ciął yy, jakąś piątką, czymś tam. Słuchałem, co ten yy, facet i doktor, doktor i doktorka gadają.
No i ten facet mówi z tą panią, że bardzo ładny, symetryczny, może pan w końcu ruszyć na łowy, że mógł pan prędzej przyjść, że pan teraz będzie miał kalafior, prawdziwy męski penis, zajebisty, w stu procentach będzie sprawny. Zalecenia. Mówię poważnie, nie śmiejcie się widzowie. Proszę się nie śmiać. Od sześciu do ośmiu tygodni zakaz tam stosunków. Codziennie muszę te robić. Waciki, taśmą, e, maścią smarować, muszę sobie tabletki przeciwbólowe kupić. Mm. Ale się śmieją. No. No i co? No i oficjalnie słuchajcie, on musi być cały czas prosty, sztywny. Tu nawet... No widać, że stoi.
Weź. Garnij się.
No co? Dali mi takie ga... Bo ja pojechałem... Dali mi takie gacie.
Tak sikać będziesz.
No właśnie, sikać mi się chce, zaraz idę sikać. <laughs> Idę zaraz sikać. Normalnie, słuchajcie, szesnaście centymetrów teraz mam. Poważnie wam mówię. No. On cały czas teraz będzie stał.
Jacek, chodź, parada kuchenna.
A idź, Mariusz, nie przerywaj mi teraz.
No tak, idę.
No. Zostawcie obserwację i suba. I łapkę w górę. Normalnie cały czas mi teraz stoi. I doktor powiedział, że mam się nie bać zwodów. Jak będę sikać, to mam tam sobie ten, ten rulonik przesunąć, że ten, ten wacik. Od jutra normalnie mogę się kąpać, ale pod prysznicem. Do wanny mam zakaz. Ehm, co tam jeszcze? No i co, przemywać, no i dbać o higienę.
Chodź, Jacek.
I za sześć... Co się stało?
Nic, chodź na chwilę.
Mama, o ptaku rozmawiamy. Ale jestem zadowolony, ty.
Słyszałam, szkoda, że nie o kurczakach.
Jak powiedzieli, że mam bardzo ładnego i symetryczny. No. Szyli, potem szyli mi na koniec, zszywali mi.
Bo niemowlaka miałeś.
No oczywiście ja go jeszcze nie widziałem, bo jest... Jest cały czas w tych wacikach.
Żebyś w szoku nie był.
No, do czego dążę? Co?
Stulej Piotrowska.
Do czego dążę? Nie bójcie się stulejki. Obrzezajcie się, jak macie problemy, panowie. Kobiety będą zadowolone. A za sześć tygodni
O.
opowiem wam o moim stosunku z kobietą. I relacje, relacje wam zdam od razu świeżo po stosunku. Ponieważ od dwóch lat nie bzykałem, to jak moim nowym żołędziem wjadę i będę kopulował, to wam to normalnie wszystko opowiem. Kudłaty na łyso, kudłaty będzie... No. Czuję się fresh.
I będę w końcu mógł powiedzieć, że czuję się w stu procentach męski, harty i długi, szesnastka. Symetryczny, bardzo ładny. <laughs> Podać mi pompkę na astmę? Aż kurde muszę sobie psiknąć. Dobra, włączam donaty. Widzowie, te godziny z celu dzisiejszego tysiąc dziewięćset dodajemy jutro rano. Oficjalnie, dziękuję za obserwację wszystkim. Oficjalnie dodaję teraz od siebie. Od teraz od siebie dodaję dwadzieścia osiem godzin oprócz celu. dwadzieścia...
To tyle jeszcze godzin stream będzie?
No bardzo dużo. Pa teraz ja powiem dopiero. Słuchaj, dwadzieścia... Było... siedem... Kurwa, ile było? siedemdziesiąt... pięćset osiemdziesiąt. pięćset osiemdziesiąt godzin. Z celu dodam jutro. Czyli dodałem teraz dwadzieścia osiem godzin od siebie.